Dzisiaj pokażemy wałki do docisku przy zgrzewaniu plandek i banerów. Wałek 28 mm, standardowy, taki najbardziej popularny 40-45 mm oraz szeroki 90 mm. Wałek 28 mm najlepiej współpracuje z dyszą 20 lub 40 do małych zakładek lub do wykończeń rogów. Wałek 45 mm do dysz 20, 40, a nawet 60 mm. Wałek 90 mm do szerokich zakładek i dysz 40, a najlepiej 60 oraz 80 mm.